Jonathan Majors oficjalnie pojawił się w Marvel Cinematic Universe jako Kang Zdobywca, ale w serialu Loki dostaliśmy tylko przedsmak tego, do czego jest zdolny. Dużo więcej informacji o tym antagoniście będziemy mogli zobaczyć w zbliżającej się trzeciej części Człowieka Mrówki, Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Po przeanalizowaniu historii Kanga w komiksach oraz oficjalnej jego prezentacji w czwartej fazie Marvela staje się oczywiste, że będzie się on pojawiał w nadchodzących produkcjach filmowych. Warto więc przypomnieć, jak bardzo niebezpieczny jest to złoczyńca, bo wygląd nie oddaje jego mrocznej natury. Kang może wydawać się słabszy od znanego nam już tytana z M C U, Thanosa, ale jego kontrola nad czasem pozwoliła mu na dokonanie kilku najbardziej przerażających rzeczy w całej historii komiksów Marvela. Choć ciężko jest przebić usunięcie połowy życia we wszechświecie, to jest kilka rzeczy na tej liście, które uważam za nieco gorsze. W dzisiejszym odcinku dowiecie się o pięciu najgorszych zbrodniach, jakie popełnił Kang Zdobywca. Kang próbował zamordować większość Avengers, gdy byli niemowlakami. Pewnego razu Vision postanowił położyć kres Kangowi raz na zawsze, ale w efekcie wywołał paradoks, który sprawił Avengers znacznie więcej problemów niż sam Kang. Różne wersje zdobywcy, które przetrwały paradoks, zebrały się razem i postanowiły wykorzystać kontrolę nad czasem, by odwiedzić każdego z Avengers jako niemowlę i podjąć próbę ich zamordowania. Na szczęście całe to wydarzenie zostało zatrzymane przez przyszłą wersję Kanga, która zatrzymała większość Avengers w limbo. Dzieci zostały oszczędzone. Innymi słowy, Visionowi się upiekło. Mimo to fakt, że warianty Kanga otwarcie rozważały zamordowanie ogromnej liczby noworodków, kierując się pragnieniem zemsty, pokazuje, jak mroczną i bezwzględną postacią jest zdobywca. Kang zniszczył Waszyngton. Podczas jednej z inwazji na Ziemię, Kang oraz jego syn Marcus poszukiwali sojuszników. Zdobywca obiecał każdemu złoczyńcy, który będzie chętny do pomocy w podboju Ziemi, część ewentualnego królestwa. Udało się zwerbować wielu zainteresowanych. Ten zmasowany atak przestępców wyczerpał Avengers zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Pozwoliło to Kangowi przejąć systemy obronne Ziemi.
Następnie wykorzystał on tę moc, aby unicestwić cały Waszyngton, zabijając miliony mężczyzn, kobiet i dzieci. Kang ostatecznie został pokonany, ale skutki jego działań dotknęły niewyobrażalną ilość ludzkich istnień. Z jednej strony nie jest to żniwo śmierci na miarę Infinity War, ale pamiętajmy, że tamci ludzie wrócili. W przypadku Waszyngtonu żadna z ofiar nie została wskrzeszona. Kang wychował syna Blacka Bolta, by zniszczyć Inhumans. Podczas Tajnych Wojen Black Bolt, chcąc oszczędzić swojego syna Ahura, zawarł umowę z Kangiem. Zdobywca zgodził się nie zabijać chłopca, ponieważ miał co do niego bardzo przebiegły plan. Przeniósł go w czasie i zmanipulował młodzieńca do tego stopnia, aż ten stał się następcą Kanga w przyszłości. Plan wydawał się zbrodnią doskonałą, w której Inhumans mieli zostać zgładzeni przez syna jednego z nich. Po długiej bitwie w alternatywnej linii czasu dorosły Ahura został pokonany i zabity. W głównej czasoprzestrzeni młodszą wersję chłopca udało się jednak uratować i dziecko na szczęście przeżyło. Fakt, że Kang zrobiłby coś tak niegodziwego i podłego, jak wychowanie dziecka, aby następnie nastawić go przeciwko własnym rodzicom, pokazuje, do czego jest on zdolny. Kang zlikwidował całą Radę Kangów. Okazuje się, że Rick i Morty nie było pierwszą produkcją, która pokazała, jak różne warianty tej samej postaci łączą się w celu utworzenia własnej rady. W historii zdobywcy również miało to miejsce. Chociaż w tej sytuacji Rada Kangów składała się z Kangów. Mordowali oni różne wersje siebie w innych wszechświatach czy też liniach czasowych. Wszyscy oni poszukiwali Celestial Madonny, która po odnalezieniu skierowała ich przeciwko oryginalnemu Kangowi. Kiedy doszło do potyczki pomiędzy Radą a pierwotnym Kangiem, oryginał zwyciężył, wykorzystując moc Aliota. Tą dziwną, zadymioną bestię fani Marvela mieli okazję zobaczyć w serialu Loki. Kang usiłował zabić wszystkich mutantów. Jedną z rzeczy, które charakteryzują naszego złoczyńcę, jest to, że dostrzega on momenty w historii, które kolidują z jego długoterminowymi planami. Ingeruje on w nie, próbując polepszyć swój los w przyszłości. Tak też było w przypadku przywódców mutantów, Amena i Uriela. Bliźniacy są potomkami ostatecznych jeźdźców apokalipsy, a także bardzo groźnym duetem.
Podobnie jak syn Black Bolta, bracia zostali porwani przez Kanga, gdy byli dziećmi. W przeciwieństwie do Ahura, Uriel i Amen zbuntowali się i szukali sposobu na pokrzyżowanie planów swojego przybranego ojca. Kang przewidział ich działania. Rebelia prawie doprowadziła do wymazania niemal całej populacji mutantów, co zmieniłoby całe uniwersum Marvel, jakie do tej pory znamy. Dlatego nie mogłoby do tego dojść, prawda? Czy to nie dlatego nie widzieliśmy jeszcze żadnego z mutantów w M C U? Film Ant-Man and the Wasp: Quantumania ma pojawić się w kinach siedemnastego lutego przyszłego roku. To mnóstwo czasu, by dowiedzieć się ciut więcej o następcy Thanosa. Jeśli podoba Ci się to, co robimy i masz jakieś uwagi, napisz komentarz, daj lajka i zasubskrybuj kanał w oczekiwaniu na kolejne opowieści ze świata gier, filmów, komiksów i seriali.